Co się dzieje z Bitcoinem za kulisami, czyli zobaczysz zaraz aktualną sytuację na rynku z bardzo ciekawych perspektyw. Widzę, że ostatnio na YouTubie i Twitterze pojawiają się bardzo podobne narracje dotyczące kolejnych ruchów Bitcoina. A moim zdaniem to jest parę czynników, które nie są brane pod uwagę. Pokażę Tobie niektóre narzędzia, z których sam korzystam przy analizie rynku. Nie widziałem, żeby dużo ludzi z nich korzystało, a tym bardziej to nie widziałem tego na innych podobnych te filmach na YouTubie e, lub jakichś tam tweetach. Stąd moja decyzja, żeby zrobić taki właśnie materiał. Na początek to szybko przypomnę na konkursie z poprzedniego filmu o Launchpadzie, w którym za szybką rejestrację na ByBit wysyłam Tobie prawie pięćdziesiąt złotych, dziesięć U S D T kompletnie za darmo. Możecie z tymi dolarkami zrobić co chcecie, możecie wypłacić od razu lub reinwestować w kryptowaluty. Warto mieć na uwadze, że każdy dolar na bessie się liczy, a w tej chwili to nawet takie dziesięć U S D T raczej no nie zmieni waszego życia, a może bardzo przyjemnie zaowocować w czasie na rynku tutaj kryptograficznym. Tak więc dosłownie parę kliknięć i wysyłam Tobie U S D T. Kliknij w link pod tym filmem, zarejestruj się, wyślij mi swój kod U I D, to jest w prawym górnym rogu jest i to na tyle. Więcej informacji znajdziesz w poprzednim filmie o Launchpadzie, również w opisie, tak więc powodzenia. No to Bitcoin. Co się z nim dzieje? Zaczniemy od paru kwestii technicznych, później poruszymy temat danych on-chain oraz szerszej perspektywy. Część z Was może kojarzyć wstęgi Bollingera, B B. I jak one wyglądają? Wyglądają one o tak, tworzą nam tutaj taki, e, tunel. Jest to jeden z bardziej znanych wskaźników. Tutaj jednak pokażę Tobie ciekawą sytuację na wskaźniku, który wywodzi się z tego standardowego wskaźnika, e, wstęgi Bollingera. Dlatego skorzystam z wersji, e, percent B, Bollinger Bands percent B. Tutaj będę musiał zmienić length na pięćdziesiąt. Tak więc to, co robi ten tutaj wskaźnik percent B, e, to po prostu wyświetlanie, gdzie cena jest w stosunku do wstęg, wyrażona w procentach. Percent B może być przydatny do identyfikowania trendów, jak i sygnałów. Dobra, przejdźmy sobie na tygodniowy wykres. I żeby Wam pokazać to, o co mi chodzi, będziemy musieli zaznaczyć dołki oraz szczyty Bitcoina w poprzednich cyklach. Zaznaczyłem tutaj dołki i szczyty w minionych cyklach Bitcoina i co ciekawego możemy tutaj zauważyć, to jeśli narysujemy linię oporu idącą na szczycie percent B ze szczytu hossy tutaj do jego dołka, który miejsce miał o w tym momencie, Tak jeszcze przedłużymy linię, żeby było lepiej widać. To zauważymy tutaj fakt, że przebicie poziomu oporu na tym wskaźniku sygnalizowało wcześniej wybicie się z dołka Bitcoina, czyli przebicie tej linii oporu skutkowało później wzrostami. Taka sama sytuacja ma miejsce w kolejnym cyklu Bitcoina z dwa tysiące siedemnastego aż do dziewiętnastego, gdzie również taka sama sytuacja miała miejsce. Przebicie poziomu oporu na percent B. Co dalej? Jazda w górę. Już bardziej taki aktualny przypadek. To raz jeszcze mamy taką sytuację z taką różnicą, że jesteśmy aktualnie w rynku bessy i niedawno pojawiło się przecięcie tej właśnie linii poziomu oporu. Co to może oznaczać? No, patrząc historycznie, to, to może zwiastować rzeczywiście wzrosty. Jednak, jak już tutaj mówiłem nieraz, historia się nie powtarza, a rymuje. Nie mówię, że trzeci raz z rzędu będzie dokładnie tak samo, chociaż myślę, że na podstawie tego czynnika, który teraz zauważyłeś, po prostu istnieje szansa, że jest większe prawdopodobieństwo niż mniejsze, że takie wzrosty się pojawią. No i nie zdziwię Ciebie, gdy powiem, że taki dołek był najlepszym momentem na wejście w Bitcoina, na zajęcie długiej pozycji na nadchodzące miesiące, jak i może lata. A biorąc pod uwagę czynniki wymienione w analizie sprzed dwóch tygodni, to otworzyłem longa z małą dźwignią dwa iks. Plan jest taki, że jeśli pojawią się spadki w okolice piętnastu tysięcy powiedzmy, może nawet tych wymarzonych dziesięciu tysięcy, to po prostu dokładam do pozycji oraz minimalnie zwiększam dźwignię, myślę, że nawet do trzech, może czterech iks. W ten sposób liquidation price, czyli cena zamknięcia pozycji, będzie na bardzo niskim poziomie. Jak teraz widzimy, to znajduje się na dziesięciu tysiącach dolarów, czyli jeśli rzeczywiście cena by po prostu spadła na te piętnaście tysięcy, trzynaście, dwanaście, jedenaście, aż w końcu dziesięć, to będę miał czas, żeby dołożyć tutaj sobie na spokojnie do pozycji i jeszcze bardziej zmniejszyć tą cenę likwidacji w dół. A to moim zdaniem tworzy dla mnie przyjemny stosunek ryzyka do nagrody. Nagrody w postaci pomnożenia takiego depozytu na, na ByBit, czyli małe ryzyko i potencjał na duże zyski brzmią dla mnie jak najbardziej apetycznie. Tak jak mówiłem w ostatniej analizie, zamierzam trzymać tą pozycję długoterminowo. Parę osób pytało się, jak wygląda sytuacja z prowizjami przy takiej pozycji. Aktualnie kosztuje ona mnie nieco ponad pięć dolarów, pięć dolarów i trzynaście centów. Otworzyłem ją około trzy tygodnie temu. Z tego, co sobie wyliczyłem, to prowizje nie będą stanowiły dla mnie wyzwania. A jeśli ktoś by chciał robić zakupy bez dźwigni, to aktualnie na ByBit dosłownie usunęli prowizję na spot. Tak więc zero procent prowizji może tym bardziej zwiększyć zwrot inwestycji, szczególnie teraz w trakcie bessy, gdzie tak naprawdę każdy dolar się liczy. W tym przypadku to pieniądz zaoszczędzony jest dosłownie pieniądzem zarobionym.
Oczywiście ostrożnie podchodzę do tej pozycji. Zacząłem z małym kapitałem, trochę dołożyłem na spadkach, tak więc jest to też dobry przykład, że nie potrzeba dużych kwot, aby ugrać coś dla siebie na rynku. A myślę, że otwarcie takiej pozycji może pomóc zamienić mały depozyt na giełdzie w duży. Czyli w przypadku pojawienia się spadków z chęcią dołożę więcej do tej pozycji, a w przypadku wzrostów to z chęcią będę czerpał zyski. A przy okazji to w poprzednim filmie omawiam Launchpad, który również znajdziesz na ByBit. E, tutaj również jest okazja na pomnożenie małego wkładu i to jak widać dość znacząca okazja na pomnożenie takiego swojego wkładu, więc polecam ten materiał również zobaczyć. Wyniki, jak widać, jakie można wyrobić na tym Launchpadzie, są jak widać przyjemne, tak więc jeśli nie masz jeszcze konta na ByBit, to zarejestruj się teraz, póki są te zerowe prowizje oraz jak widać póki są okazje na rynku, tym bardziej, że często znajdziesz tutaj różne promocje, więc udało mi się dogadać, że za rejestrację i pierwszy depozyt możesz dostać aż cztery tysiące dolarów, ale tylko jeśli skorzystasz z linku, który jest w opisie tego filmu i przypiętym komentarzu. Bez skorzystania z tego linku to nie ma aktualnie innej opcji na zdobycie takiego bonusu. Tak więc prawie dwadzieścia tysięcy złotych za rejestrację, depozyt i jeden trade. Myślę, że brzmi jak dobry deal, dlatego zarejestruj się, ale tylko z linku poniżej, aby kwalifikować się do tej nagrody. A wracając do wykresu Bitcoina, to gdy spadł on poniżej dwudziestu tysięcy dolarów, to górnicy Bitcoina przechodzą kapitulację ponownie. Mimo że wskaźnik, e, Hash Ribbons dał wyraźny sygnał kupna, to nie został on potwierdzony na wykresie, e, tygodniowym. Ogólnie to górnicy od roku dystrybuują swoje bitcoinowe zapasy, aż do niedawna ponownie zaczęli akumulować i to były zakupy rzędu nawet, e, ponad dwóch tysięcy bitcoinów, ponieważ hash rate odbił. Możliwe, że dlatego, że hash rate odbił. Być może górnicy spekulowali, że mamy już dołek i podjęli ryzyko, a to sprowadziło ich po prostu na kolejną kapitulację, którą przed chwilą widzieliśmy. No i ta kapitulacja górników może być dodatkowo potwierdzona przez wskaźnik Puell Multiple, o którym wcześniej mówiłem parę razy w filmach, e, który ponownie znalazł się w zielonej strefie akumulacji. Ogólnie to kapitulacje górników Bitcoina są dość ważnymi wydarzeniami w naszej sferze, na które należy zwracać uwagę, ponieważ w poprzednich cyklach były one siłą napędową, e, pięćdziesięcioprocentowego ruchu kapitulacyjnego na koniec cyklu. A kolejną, rzadko spotykaną sytuację można zobaczyć na przecięciach wstęg zysków i strat. A to zostało bardzo fajnie opisane na Twitterze przez On-Chain College. Tak więc słuchaj teraz uważnie. Procent podaży w zysku odnosi się do procentu istniejących bitcoinów, gdzie aktualna cena jest wyższa niż cena zakupu. Taki procent podaży w zysku może być pomocnym wskaźnikiem makro do obserwacji, gdy rynki są przegrzane. Kiedy wyższy procent podaży przynosi zysk, to historycznie byliśmy bliżej szczytu. Kiedy ten odsetek spadł do pięćdziesięciu procent lub poniżej, to historycznie zbliżaliśmy się do dna bessy. A ta czerwona linia to ilość bitcoinów w stracie, a zielona linia pokazuje ilość bitcoinów w zysku, jak teraz pokazałem. Tak więc przecięły się te linie lub wstęgi, a to może okazać się jednym z etapów tworzenia się dołka na bitcoinie. Tak więc te linie lub wstęgi przecięły się na każdym z poprzednich, e, trzech dołkach rynku. Patrzcie, dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące piętnasty. Tutaj mieliśmy te bardzo zbliżone dołki w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym. No i teraz po raz kolejny jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie te linie się właśnie przecięły. Historycznie to rzeczywiście wskazuje na początek dna bessy. W tym zakresie to mogą one się przecinać wielokrotnie, te linie, i zaczynają tworzyć dystans, przy czym podaż w zyskach rośnie, a podaż w stratach maleje. Oznacza to wyjście z dna bessy. Ale czy to oznacza, że w tej chwili, że aktualnie mamy teraz dołek? Otóż no niekoniecznie. Formowanie takiego dna może zająć wiele miesięcy, a między rokiem czternastym i piętnastym zajęło to ponad rok po takim przecięciu. Dlatego tym bardziej jestem teraz utwierdzony w przekonaniu, że jesteśmy w bardzo dobrym momencie na akumulację długoterminową i tutaj akumulacja długoterminowa jest słowem kluczowym, które będę powtarzał myślę, że nieraz w trakcie panującej bessy oraz po prostu sytuacji, w których zbliżamy się potencjalnie do dołka. Mimo to nie ukrywam, że może wyskoczyć parę wyzwań po drodze. Pomimo tego, że akumuluję i otwieram te długie pozycje, to i tak jestem świadom, że spadki mogą się pogłębić. Jeśli jesteście ze mną tutaj już jakiś czas, to wiecie, że nie jestem stale byczo nastawiony do rynku, jak niektórzy youtuberzy, co ciągle mówią, że Bitcoin leci na te sto koła, dwieście koła, trzysta koła. No nie, nie do końca, ja mam inne podejście. Jeśli uważam, że nadchodzą większe ruchy w górę lub dół, to na bieżąco dzielę się swoimi ruchami. Dla przykładu to na filmie sprzed e, miesiąca około pokazywałem, że otwieram właśnie shorta na podstawie mojej analizy. Sporo osób pisało później do mnie z podziękowaniami, że udało im się zarobić i to niemało dzięki tej analizie. Powiem wam, że miło się czyta takie wiadomości, cieszę się, że w jakimś tam stopniu udało mi się dołożyć cegiełkę do waszego sukcesu i wspólnie coś ugrać. Dlatego też nie wrzucam zbyt często takich analiz, a tylko wtedy, gdy uważam, że naprawdę warto jest się nią podzielić. Aktualnie to jestem długoterminowo byczo nastawiony na ruchy Bitcoina. Uważam, że jest większe prawdopodobieństwo niż mniejsze, że moja długa pozycja na ByBit będzie zyskowna. Mimo to mam oczy i uszy szeroko otwarte na wyzwania, które mogą pojawić się przed zyskownym zamknięciem mojej pozycji. Dla przykładu to pojawiła się kolejna bardzo rzadko spotykana sytuacja na rynku i nie mówię tutaj o Bitcoinie, a o indeksie S and P pięćset, z którym Bitcoin jest w pewnym stopniu skorelowany. Tak więc dramatycznie nazwany sygnał Kiss of Death Na wykresie S P pięćset pojawił się tylko dwa razy w ciągu ostatnich dwudziestu lat. Było to w dwa tysiące pierwszym roku i w dwa tysiące ósmym roku. Jest to bardzo prosty sygnał polegający na odrzuceniu dwadzieścia jeden E M A, wykładniczej średniej kroczącej, e, liczącą dwadzieścia jeden poprzednich okresów na miesięcznym wykresie. Aktualnie cena indeksu S P pięćset odbiła się od tej właśnie wykładniczej średniej kroczącej, a historycznie patrząc, to po takim zajściu cena spadała o około trzydzieści procent. Takie sytuacje myślę, że warto mieć na uwadze. Czyli jak widzicie, no nie jest tak kolorowo. Ja osobiście trzymam się swojego planu, a jeśli będę wdrażał jakieś zmiany w mojej strategii, to na bieżąco będę informował tutaj na kanale i na Twitterze, więc warto być na bieżąco. E, jakby co w opisie tego filmu, to znajdziesz link do moich sociali. A na koniec to przypominam, że szykuję dla Was coś naprawdę specjalnego. Nie jest to jakiś kolejny konkurs, a coś, czego nie widziałem szczerze nigdy wcześniej na polskim rynku i nie tylko. W drugiej połowie października, czyli za jakieś trzy tygodnie myślę, że będę mógł oficjalnie pochwalić się nad czym pracowałem przez ostatni czas i myślę, że nie zawiedziecie się. Tak więc, e, tutaj z tą nutką intrygi kończymy na dzisiaj. Na koniec życzę Tobie samych udanych trade'ów, lukratywnych altcoinów i zrealizowanych zysków. Cześć i do zobaczenia.